Cześć widzowie, z tej strony Adek, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku znajdujemy się na serwerze uphard.pl, który startuje już czwartą edycją już w ten piątek o godzinie 18. Już dzisiaj, czyli w środę, wtedy kiedy oglądacie ten odcinek, o godzinie 17 odbędą się beta testy, na których będziecie mogli przetestować wszystkie rzeczy, dlatego Was bardzo serdecznie zapraszam, żebyście pograli i przetestowali. Na początku również Wam ogłoszę konkurs, tak jak to co edycję UpHarda, co 30 lajków pod tym materiałem będę dla Was losować jedną rangę VIP. Dlatego zostaw tutaj łapeczkę w górę, zasubskrybuj mój kanał oraz w komentarzu podaj mi swój nick oraz jaką gildią zagrasz na nowej edycji UpHarda. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji z dzwoneczkiem, bo live'y są codziennie. Oczywiście z edycji UpHarda będziecie mieć codzienne streamki, dlatego mam nadzieję, że fajnie spędzimy czas. No i dobra, zaczynamy od nowości, które są naprawdę potężne. Pierwszą nowością jest taki villager, który stoi, pisze magazynier. To tutaj możecie sobie kupić dostęp do magazynu. Cena zostanie ustalona no, przed edycją pewnie ustalą chłopaki cenę z UpHardu, więc to jeszcze się dowiecie, ile to będzie kosztować, ale bardzo fajna rzecz z tym magazynem. A drugą nowością jest kowal, u którego możecie wytworzyć Turbo Drop, voucher na Kit VIPa, przyciągacz, czyli taką wędkę, która ci przyciąga gracza, Kilo 633. Lub możecie wymienić na magiczne kamienie, a magiczne kamienie na końsy, albo naprawić po prostu swoje wszystkie przedmioty. Na samym początku Wam powiem, że jak wejdziecie na serwer, czyli w piątek o godzinie 18 na starcie edycji, będzie miał każdy gracz ochronę startową, jeśli się nie mylę, na 3 minutki, więc przez te 3 minutki możecie sobie zrobić kilofa, jakiegoś tam secika, no i iść oczywiście zdobywać punkty. Następną rzeczą do godziny 24 w dniu startu będą sety bez enchantów i sety są oczywiście żelazne. Będziecie mogli zenchantować tylko sobie kilof na 533, czyli oczywiście na najlepszy kilof. No najlepszym jest tylko kilof 633. Idąc dalej pod ukośnik nagroda, macie, że tak powiem, darmowe 3 case'iki, więc jeśli wejdziecie na serwer, to od razu sobie wpiszcie ukośnik nagroda i odbierajcie od razu case'y, bo to w sumie no 3 case'iki za darmo, no ja na przykład wejdę i to od razu odbieram, więc zróbcie tak jak Adek. Idziemy dalej. Uprawnienia Xanarox. Tutaj Wam pokażę, jak wyglądają uprawnienia gildyjne. Również zaszła zmiana od poprzedniej edycji. Zarządzanie grupami. Tutaj możecie sobie wybrać, jaką ten gracz będzie miał grupę, na przykład rekruta, członka lub zaufanego lub zastępcę. Tutaj macie pokazane, co ta grupa ma, lub możecie nadać po prostu oddzielnie samemu sobie, na przykład jeśli ktoś chce, że miał tylko teleportację na bazę, no to po prostu tutaj klikacie i możecie na przykład tylko na bazę kliknąć, tepnąć, że tak powiem, więc oczywiście uprawnienia są na plus, oszustów mamy nadzieję, że oczywiście będzie troszkę mniej. Rangi premium mają mniejszy czas oczekiwania na teleportację z 10 sekund na 5, no dlatego jeśli zawsze długo czekaliście, no to z rangą premium was tepnie szybciej na spawna i tak dalej. Ukośnik EC, tutaj macie pokazane ender chesty dla gracza, dla rang premium i dla rangi legenda. Dlatego ender chesty również bardzo fajne. Ukośnik warp, tutaj macie warpy, magazynier, grupowe TP lub kowal. Jeśli wam się nie chce biegać po spawnie, to sobie możecie oczywiście kliknąć. Tak się prezentuje tutaj te pareczka X versus X.
No i co widzowie, idąc dalej, ukośnik serce, to po prostu was tepa na serce gildii. Tutaj macie teleportację nastąpi za 5 sekund. No ja się ruszę, bo no nie będziemy iść na serce, bo chyba to nikogo nie będzie interesować. To już sami zobaczycie, jak to wygląda. Więc co widzę, ja was jeszcze raz zapraszam na edycję, piątek godzina 18, beta testy już dzisiaj. No i co, i widzimy się na live'ach, pa pa!